Witamy Was serdecznie.
Cześć.
Wąski, siemano, Artur, Robinson.
Wąski.
Wąski, wąski. Dzisiaj w ogóle trochę inny film, jako że pojawiło się trochę zapytań. A propos siedziska, dlaczego kosz, dlaczego fotel. Ja jako kilkuletni zawodnik opowiem Wam kilka słów o koszu. Wąski jako kilkuletni amator opowie Wam o fotelu.
O fotelu.
Także może kilka słów ode mnie. Z perspektywy na pewno mojej tutaj zawodniczej strony, kosz jak dla mnie kompaktowy. Macie wszystko pod ręką, wszystko wygodnie, wszystko jest tutaj, że tak powiem, zgrane. Więc jak dla mnie ciężko by było łowić na fotelu, ale jednak w wielu przypadkach na prywatne wędkowanie zdecydowanie chciałbym mieć fotel. Z tego tytułu, że jest na pewno wygodniej. Na koszu brakuje czasem tego oparcia. Już teraz do feedera robią obrotowe fotele. Można dołożyć tutaj. Także słuchajcie. No ale myślę, że nie zamieniłbym się, jeżeli startując w zawodach, nie zamieniłbym się na fotel. W związku z tym, że ten fotel jest dla mnie nie do końca doskonały, ale wiadomo, że patrząc od strony finansowej na pewno kosz będzie trochę droższy w stosunku do fotela. Jednak jak zainwestujecie, macie wszystko pod ręką. Z mojej perspektywy kosz jest wygodniejszym rozwiązaniem. A ty co o tym myślisz?
Z mojej perspektywy wygląda to tak, że fotel jest po prostu dla mnie bardziej mobilny, gdyż kosza na co dzień nie mógłbym sobie pozwolić wozić takiego kosza na co dzień w aucie.
Dużo miejsca zajmuje, nie?
Dokładnie.
To jest bardziej praktyczne, tak? Z perspektywy zwykłego wędkarza na pewno.
Dokładnie.
Z perspektywy zawodnika kosz.
Tak jak wspomniałeś, oparcie to druga rzecz.
Można się wyspać, odpocząć.
Prawda, możesz, no tak jak mówisz, czasem można się zmęczyć na rybach.
Tak, jak nie biorą.
Jak nie biorą, oczywiście. Tak jak wspomniałeś, że są też kosze z oparciem, ale to oparcie nie jest regulowane.
Tak, obrotowy fotel. Tak.
W fotelu, akurat w tym przypadku mam taki. Także jak chcę sobie poleżeć, to rozkładam sobie taki fotel i leżakuję.
Możliwość regulowania. Dokładnie.
Mam też możliwość dołączenia tutaj akcesoriów różnych jakichś.
Czyli jest rozbudowany, tutaj widzę o nogi, tak, że możesz dołożyć noga D25, widzę, regulacja, idzie to rozbudować w stosunku, no tutaj kosz, ja mam nogę D36, to jest nasz Robinsona, kosz, mam platformy, mam wszystko, tylko no tu pojawia się zawsze problem miejsca.
Dokładnie. Dokładnie.
Jeżeli tego miejsca nie macie, niestety kosz jest problematyczny, bo zajmuje go więcej. Fotel złożymy, czy w jakąś torbę.
Składam i włożę go na co dzień w aucie i nie przeszkadza mi.
Na pewno też na plus jest waga, tak? Myślę, że ten fotel jest lżejszy, kosz jest trochę cięższy.
Tak.
Jednak tutaj myślę, że ciężko jest znaleźć złoty środek, żeby tak równomiernie to podzielić.
Co jest lepsze?
Mhm.
Zależy, z jakiego punktu patrzymy. No tak jak mówię, z mojego punktu zawodniczego zdecydowanie kosz dla mnie jest bardziej optymalnie, bardziej wygodny i tak jadę autem, te graty i tak zabieram. Ale z punktu zwykłego wędkowania chętnie bym usiadł na takim fotelu, bo jest naprawdę mega wygodnie. Jak sobie mam przyjemność gdzieś tam skorzystać z takiego fotela, jest mega wygodnie. Na pewno jest tutaj tak, przy takim rekreacyjnym łowieniu. Kiedy na zawodach jesteś skupiony, musisz mieć wszystko pod ręką, fotel jest już mniej stabilny, to wszystko się trzęsie, wszystko lata niestety, także tutaj...
Zgadza się. Dlatego też nie korzystam, jakby nie podpinam tutaj żadnych akcesoriów. Jest to dla mnie po prostu zbędne. Ale jest taka możliwość, tak jak powiedziałem.
Czyli tak naprawdę podsumowując, bo chcemy wam pokazać, powiedzmy, bo dużo ludzi nas pytało po prostu, co wybrać, kosz, fotel, kosz, fotel, co lepsze. Ciężko jest ocenić, musicie sobie odpowiedzieć, z jakiej perspektywy do tego podejdziemy, czy z punktu perspektywy wąskiego, czy z punktu perspektywy zawodnika.
Dokładnie. Czyli jeżeli masz małe auto, to jak najbardziej polecam tobie taki fotel. Jeżeli dysponujesz tak jak Artur furgonetką, to proszę bardzo, kosz będzie dużo lepszy.
Kosz będzie bardziej funkcjonalny, dokładnie.
Mhm.
Więc my chcemy wam pokazać jakby różnicę, ale nie chcemy wam polecać, no bo wiadomo, jeden ma budżet taki, drugi ma budżet taki. Na pewno jeżeli chodzi o zawodników, 90% ludzi siedzi na koszu, mimo że mogliby siedzieć na fotelu, tak? Jeżeli chodzi o metodę, to myślę, że fotel jest też optymalny, nie?
Zgadza się.
Jeżeli chodzi o klasyka, no to tutaj już bardziej wybrałbym kosz. Ale tak naprawdę wybór należy do Was. My tutaj dzisiaj chwilę pogadaliśmy, pokazaliśmy Wam te różnice. Jeżeli film się podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, a my lecimy na ryby.
Zasubskrybujcie kanał.